Mały Modelarz, rocznik 1966. W tym roczniku ukazało się tylko 10 zeszytów Małego Modelarza, dlatego że dwa były z numeracją podwójną. Radziecki samolot myśliwski Ła-11 Łowaczkin był pierwszym numerem tego rocznika. Model kreślił, opisał budowę Bogdan Wasiak. Model w skali 1 do 33 i również okładka była jego autorstwa. Opis i rysunki rozmieszczono na trzech stronach, natomiast na czterech arkuszach były zamieszczone części do wycięcia i sklejenia modelu. Jak widzimy na arkuszach, model w kolorze zielonym, dół powinien być raczej błękitny. Dlaczego tu jest taki kolor? Nie mam pojęcia. Może ktoś będzie wiedział. I tu autorska okładka również Bohdana Wasiaka. Zeszyt z numerem drugim to włoski kuter torpedowy typu MAS. Opis budowy i opracowanie graficzne modelu to autor Bogdan Wasiak. Model był opracowany w skali 1 do 50. Okładka również była autorstwa Bogdana Wasiaka i na czterech stronach były zamieszczone rysunki i opis budowy modelu. Jak widzimy, rysunków było kilkanaście. Na sześciu arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia. Model dość dużych rozmiarów, konstrukcja oparta na budowie wręgowej i tak model przy tej skali miał długość około 36 cm. Jak widzimy, kolory wyraźne, bez przesunięć w kolorach na częściach. Podstawka też w zestawie i tak się prezentowała okładka tego egzemplarza. Z numerem trzecim ukazał się zeszyt Małego Modelarza z modelem samolotu komunikacyjnego Li-2. Autorem tego opracowania, tego modelu był Piotr Wolański. Model został opracowany w skali 1 do 60. Opis, rysunki na czterech stronach. Tu widzimy właśnie rysunek podwozia, Model sklejony i co ukaże się w następnym numerze. Zdjęcia samolotu i na 6 arkuszach rozmieszczono części do wycięcia i sklejenia. Model nosił oznaczenia samolotu Sierra Papa Lima Kilo Charlie i przy tej skali rozpiętość modelu to 48 cm. Autorem okładki był Bohdan Wasiak. W numerze czwartym Małego Modelarza zamieszczono dwa modele, a były to stacja międzyplanetarna Łunnik 3 i statek kosmiczny Gemini. Autorem opracowań tych modeli był Piotr Wolański. Rysunki i opis budowy zamieszczono na 6 stronach. Modele były opracowane w skali 1 do 25, a na 6 arkuszach rozmieszczono części kolorowe, natomiast w przypadku tym widzimy, jak przesunięte są kolory. Tu na tym arkuszu trzecim też jest przesunięcie kolorów. No, brzydko to wyglądało i nie wiem, czy modelarz sobie tu z tym jakoś poradził. Natomiast autorem okładki był Adam Werka. Piąty numer Małego Modelarza to turbośmigłowy samolot AN-12. Opis, rysunki i opracowanie graficzne modelu Leszek Komuda. Rysunki i opis budowy dość obszerny, zamieszczony był na 6 stronach i tak jak tu widzimy na skanach rysunki dość dokładnie pokazujące budowę. Myślę, że tutaj mógł sobie modelarz z tym dobrze poradzić. Zdjęcie modelu, jakie ukaże się w następnym numerze, a na 6 arkuszach rozmieszczono części. Przy tej skali model był w skali 1 do 75, rozpiętość modelu to około 50 cm, długość 49 cm. Widzimy model w oznaczeniach radzieckich, a autorem okładki był Adam Werka. Zdjęcie na okładce poprzedniego numeru zapowiadało, co będzie w następnym numerze szóstym, a był to statek pasażerski Lilla Veneda.
Autorem tego modelu był Bohdan Wasiak. Rysunki, opis budowy zamieszczony był na 3 stronach, natomiast na 6 arkuszach rozmieszczono części do wycięcia i sklejenia modelu. Model konstrukcji wręgowej, jak widzimy, czyli z poszyciem dennym. Kolory ładne, nie ma tu przesunięć w druku. Kolory mieszczą się w obrysach zawartych części. Przy tej skali model miał długość 36 cm. Autorem okładki był Adam Werka. W zeszycie małego modelarza z podwójną numeracją, czyli 7 i 8 numer, zamieszczono model angielskiego samolotu bombowego Avro 694 Lincoln. Model opracował Bertolt Kuszka w skali 1 do 50. Rysunki, dość obszerny opis budowy i dość dużo rysunków zamieszczono na 10 stronach. Samolot duży, dużo elementów, także tu musiała być wzbogacona zarówno rysunkowo, jak i opisowo ta część. Również na 10 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia. I jak widzimy, tu kolorystyka ładna, nie ma przesunięć w oznaczeniach, w plamach, kokardy ładne, okrągłe. Także ten model był dość starannie opracowany. Przy tej skali model miał rozpiętość 72 cm i długość 46 cm. Także jak przystało na czterosilnikowy bombowiec, był dość solidnych rozmiarów. I tu jest zdjęcie modelu i tak model przez nieznanego autora znalazłem w sieci. Okładkę projektował również Bertolt Kuszka. W numerze 9 zamieszczono model polskiego lekkiego czołgu rozpoznawczego TKS. Autorem tego modelu, opisu i rysunków był Adolf Jarczyk. Model opracował w skali 1 do 12,5. Rysunki i opis budowy na 5 stronach. Tu widzimy notatkę, co będzie w następnym numerze. Na 8 arkuszach rozmieszczono części do wycięcia i sklejenia.
Model w kolorze zielonym. Widzimy barwy nieprzesunięte, mieszczące się w obrysie części. Model oparty też na konstrukcji wręgowej, arkusz z gąsienicami i zdjęcie z modelu. Okładkę projektował J. Magnuski. Mały modelarz z numerem 10 to model samolotu myśliwsko-bombowego PZL-P38 Wilk. Model opracowany przez Leszka Komudę. Rysunki, opis na 6 stronach. Model był opracowany w skali 1 do 33. I tu widzimy na stronach rysunki dość dokładnie, ładnie zrobione, obszerny opis budowy, pomocny przy budowie dla modelarza. I na 6 arkuszach zawarto części. Model opracowany z wnętrzem kabiny. Jak widzimy, barwy nieprzesunięte, szachownice ładne, równe kolory, czyli tu graficznie dość ładnie opracowany. Autorem okładki był Adam Werka. Drugim zeszytem z podwójną numeracją, czyli z numerami 11-12, był model krążownika Aurora. Opis, rysunki i opracowanie graficzne modelu to Bogdan Wasiak. Model opracował w skali 1 do 200. Opis, rysunki zamieszczone były na 5 stronach, a na 10 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia. Na dwóch arkuszach widzimy wręgi. Model miał konstrukcję wręgową i z pełnym poszyciem dennym. Jak widzimy, kolory nie są poprzesuwane poza obrys linii części. Model przy tej skali miał długość około 64 cm. No i modelarz mógł złożyć tu ładny model tej historycznej konstrukcji. Tu rysunek zestawieniowy, a autorem okładki był Drzewiński. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejny. Przejrzymy rocznik 1967. Dziękuję, zapraszam do subskrybowania kanału. Cześć.